Powojenna odbudowa Polski. Zanim sobie powiemy o odbudowie, to powiedzmy sobie, jakie zniszczenia poniosła Polska w czasie II wojny światowej. Polska była krajem najbardziej zniszczonym w czasie II wojny światowej ze wszystkich krajów, jakie brały udział w wojnie. I z jednej strony były to proporcjonalnie najwyższe straty ludnościowe ze wszystkich krajów świata biorących udział w wojnie, a z drugiej strony straty materialne. Straty wojenne wynikały po pierwsze z tego, co działo się w generalnym gubernatorstwie, z wyzysku ziem, które były przez większość wojny pod okupacją niemiecką. Z drugiej strony straty były tworzone podczas przechodzenia frontu, podczas odbijania ziem. Niemcy okopywali się w miastach, do ostatniego momentu się nie poddawali i przez to były bombardowane, niszczone mosty, drogi, cała infrastruktura. To, co po wojnie zostało na tych terenach, było rabowane przez armię radziecką. Rosjanie uważali, że należy im się odszkodowanie za straty poniesione w wojnie i na terenach, które zajęli niemieckich, wszystko, co się nadawało dla przemysłu, wszystkie wartościowe rzeczy były pakowane na pociągi i wywożone. Trzeba pamiętać, że po wojnie granice Polski uległy zmianie. Otóż za ziemię, które zajął Związek Radziecki na wschodzie, otrzymaliśmy jako rekompensatę tak zwane ziemie odzyskane, czyli ziemie należące do Niemiec. Straty ekonomiczne szacuje się na 38% wartości tego, co Polska miała przed wojną. Przemysł, sieć komunikacyjna, wszystko wymagało odbudowy. Wyzwaniem, które stało przed władzami polskimi po wojnie, było zagospodarowanie ziem odzyskanych. Na potrzeby tego powołano w 1945 roku Ministerstwo Ziem Odzyskanych, które miało wysoką pozycję w rządzie, bo na jego czele stał sam wicepremier Władysław Gomułka. Przesiedlenia mieszkańców w miejsce Niemców, którzy musieli opuścić tereny niemieckie. Milion mieszkańców zostało, byli to Polacy, którzy przed wojną jeszcze żyli na terenie Niemiec. Natomiast około prawie 3 miliony mieszkańców zostało na te tereny przesiedlonych z terenów wschodnich, tych, które przejął Związek Radziecki.
oraz z terenów pozostałych Polski. Problemem na terenach wcielonych do Polski było zjawisko szabrownictwa. Oprócz strat takich typowo materialnych i ludnościowych, Polska poniosła również wielkie straty w postaci utraty dóbr kultury. Niemcy rabowali dzieła sztuki. Część została bezpowrotnie utracona, część po wojnie udało się Polsce odzyskać. Do dzisiaj istnieje lista dzieł sztuki zrabowanych w czasie II wojny światowej, które są poszukiwane raz na jakiś czas. Udaje się niektóre z nich odzyskać. Komuniści, jak pamiętamy, mają w założeniu dominację państwa nad obywatelem. Państwo ma się zajmować produkcją, państwo ma być właścicielem. W związku z tym pierwszą reformą, jaką już przewidziano w dekrecie PKWN jeszcze w czasie wojny w 1944 roku, była reforma rolna. I reforma ta zakładała oczywiście odebranie właścicielom ziemi, przejęcie tej ziemi przez państwo, wydzielenie z takich większych majątków ziemskich ludziom jakichś małych takich działek po kilka hektarów, do 15 hektarów maksymalnie na ziemiach odzyskanych, a główną własność ziemską miało sprawować państwo polskie. Ponieważ po wojnie brakowało wszystkiego, Stany Zjednoczone, które jakby najmniej straciły na II wojnie światowej, pod egidą ONZ powołały UNRĘ. Była to organizacja, której nazwa tłumaczy się jak Administracja Narodów Zjednoczonych do spraw pomocy i odbudowy. I ta organizacja dostarczała pomocy w postaci paszy dla zwierząt, samych zwierząt, krów. Pamiętamy z filmu Sami Swoi, że Kargul otrzymał konia z UNRY właśnie, z tej organizacji. Władzom komunistycznym to się nie podobało, ponieważ Stany Zjednoczone już wtedy były uważane za wroga komunistów i pod naciskiem Związku Radzieckiego po pewnym czasie Polska musiała zrzec się udziału w tym programie pomocy. W następnym kroku od 1946 roku podjęto wysiłki na rzecz nacjonalizacji przemysłu, czyli znowu przejęcia go przez państwo, odebrania go prywatnym właścicielom. Generalnie zabierano po prostu ludziom majątek. W niektórych przypadkach ustanawiało państwo odszkodowanie, ale były to bardzo niskie sumy płacone ludziom za odebrane zakłady przemysłowe. Również handel państwo chciało przejąć i Nazwano to bitwą o handel, bo Polacy nie chcieli oddawać swoich sklepów. Różnymi mechanizmami w postaci nakładania podatków, tępiono prywatnych przedsiębiorców, oskarżano ich o spekulacje, czyli sprzedawanie produktów po nie takich cenach, jak sobie by życzyło państwo, i stopniowo sklepy były też przejmowane przez rząd. Komunistyczna gospodarka opierała się na planach, czyli w rządzie siedzieli ludzie, którzy sobie coś tam wymyślali, co ma być, ustalali okres, w jakim to ma być zrealizowane i na podstawie tego planu później działano, prowadzono gospodarkę kraju. Pierwszy po wojnie był plan trzyletni i to był jedyny plan, który udało się komunistom w pełni zrealizować. Wszystkie późniejsze plany zawsze coś w nich się nie udawało. Za plan odpowiadał Centralny Urząd Planowania i chodziło generalnie w tym pierwszym etapie trzyletnim o podniesienie poziomu życia ludzi, ponieważ ludzie nie mieli co jeść, stracili majątki i w tym właśnie planie rozwijano ten przemysł, który ludziom dostarczał takich produktów jak jedzenie, jak ubrania, to czego najbardziej potrzebowali do życia.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Warszawo.